Pan z wami, z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie, i bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy zapytaniem: wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki, od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział: od obcych, Jezus mu rzekł: a zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę, weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera, weź go i daj im za mnie i za siebie. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. A więc starajmy się nie dawać nigdy innym zgorszenia. Wchodźmy na portal prawy kropka p l. Życzę miłego dnia.